No i Szmaragd mi jeszcze pomógł wbić levela trochę. O, deszczyk pada, a jest noc czy dzień? Noc.
Pada śnieg, pada śnieg, dupią się bałwanki.
No, nie dokończę, nie dokończę.
<laughs> Wiem, że się dupią.
<laughs> No. Prosiłem cię chyba o coś.
O co?
Żebyś się, no, pohamował.
No przecież się pohamowałem.
No.
<laughs>
Dokończyłeś. Się naprawdę pohamował.
Dobra, czekaj, ja tu sobie wezmę drewno schowe. A sobie po murku chodzę brukowym. O, dobra, drewno schowane. Zobaczę, czy mam w ogóle bruk jakiś.
Nie.
Uuu, mało coś tego mam.
No mało, mało, niestety, Mariusz, niestety.
49 i 40 to jest 64 i 25, czyli stak i 25. No to teraz będę musiał znaleźć jaką jaskinię. No, kurde, moją kopalnię muszę sobie. Najpierw to ja sobie wezmę, pójdę zebrać trzcinę. Urosło chociaż. O!
Aha, jak skończę, to wam pokażę moje pole trzciny, jakie już jest duże.
No, a ja zrobiłem, no raczej nie ja, tylko brat zrobił taki mechanizm. Nie brat, kurde, jego kolega zrobił taki mechanizm, że jak jest trzcina urośnie, to jak jest jeden nad wodą, jak jest jakby trzcina, jest koło wody, nie?
No.
No i tak jakby na drugim, tak jakby piętrze tego, to wtedy jest tłok i tak jakby on usuwa ten nadmiar, nie?
A to
I zostaje tylko ten jeden, stopniowy, pierwszy.
ja robię tak, ja tak robię farmę kaktusa automatyczną. Z tymi tłokami.
No.
No. Bo ja jeżeli...
Kurde, mam tu kowadło, to sobie wezmę, połączę łuk, co ma moc 4 z łukiem, który ma płomień 1, moc 5 i uderzenie 2. Ale coś patrzę, zbyt drogie coś.
No. Miałem coś... A, no bo jak robisz tam farmę kaktusów automatyczną, to one się same zbierają. Wiesz, z tymi klockami powyżej nimi, to one ci upadają i...
No, ty klikasz, a ty potem je zbierasz.
No, ale nie, bez klikania, normalnie one ci spadają, no nie? Jak nie zdążysz, to ich nie zbierzesz.
No.
To jest głupie.
Dobra, to znajdę sobie miejsce na zamek i już. No nie, no jeszcze spadłem z dachu.
O, ile jeszcze tego kopania.
Stachu!
Stachu. Wiesz, co ja bym chciał znaleźć?
Co?
Wioskę. Aha.
Heh.
I ja będę, jak już będę miał mogę zrobić sobie kompas. W następnym odcinku popodróżujemy sobie trochę, poszukamy zwierzątek.
A ja sobie tu pokopię.
A nie, bo następny odcinek to specjal.
O, jakiś...
A no tak. To nie.
A wiesz, co można nazwać specjalem?
Co?
Wydupienie się w powietrze.
Ty, dobra.
<laughs>
Na kreatywie.
Ja tu zaraz wezmę TNT z ratak, rozsadzę jaskinię, że tylko ich matka nie pozna. Jak potworo, jak tam zniszczą te szkielet, tam duperele i tak dalej, to ich matka nie pozna.
No. O, ile jeszcze do diaksów?
Czekaj, najpierw to o. Jest TNT, kurde. Za mało. Jedno TNT, no weź.
Ej, diaksy są od 6 do 12.
Diaksy?
No.
Uhuhu.
Albo od 12 poniżej, nie wiem, już nie pamiętam.
Kurde, idę do tej jaskini, wdupię ją w powietrze. Sru. Na murkę.
Ty.
Sru, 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 sru. P, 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 pum.
Mario!
Kur!
Fuck! Fuck! Shit! Shit!
Co?
O ja pierdzielę, ej, jakieś zwierzaki wyszły, jakieś tam fisze, jakoś to się nazywa.
3, 2, 1. O, już żem wysadził.
Holender! Ej, stary, jakieś zwierzaki mnie gonią. Wyszły mi z tego, ze stone'a. Jego nasz...
A wiesz, a to są te rybiki cukrowe.
No. Kurde, no i sobie nie pokopię.
Dobra, to ja tutaj posadzę 3 na 3 TNT i sru.
Chwila, zaraz sobie pokopię.
Bo miałem zapas. Bo zobaczyłem, że mam zapas. Środkowy. Spieprzać. 3, 2, 1.
Co? Aha, dobra. Oj, ojejciu.
Już O kurde, jaki kroter.
Jakżeś... O, taka farma trzciny.
O ja cię. Ale fajnie rzeczy jest.
Jakżeś to Mariusz, jakżeś to wysadził...
O, szkielet.
Ej, Mario, jakżeś to...
Ejo. O, spłonął.
No cześć.
Hehe.
Mariusz, jak żeś wysadził to TNT, to mnie zlagowało w Minecrafcie.
<laughs> No. Jeszcze za to, że uderzyłem szkieleta z płonącym mieczem, co mam zaczarowany, to tak. Mam tak zaczarowany. Gromca nieumarłych 4, odrzut 2,